Witam w części drugiej. Serwetka po 11 rzędach wygląda tak. Tam wcześniej mówiłam, żeby sobie wykonać te dwa rzędy takie same, rząd 11 i 12. I teraz jak skończymy rząd 12, odcinamy niteczkę, ponieważ będziemy zaczynać w innym miejscu. Będziemy robić te duże serduszka tutaj po bokach, z jednej i z drugiej strony. I zaraz Wam powiem, gdzie będziemy zaczynać. Tutaj specjalnie zostawiłam nitkę, żeby było wiadomo, gdzie zakończyliśmy. I tak, tutaj zakończyliśmy, czyli na tym trójkąciku. Więc tak, ten trójkącik cały omijamy. Drugi też omijamy. I mamy tutaj ten trzeci trójkącik i wbijamy się szydełkiem nad tymi słupkami, co łączyliśmy górą. Trzy słupki łączone górą i potem był słupek i słupek. Więc tutaj sobie zaznaczamy i tu będziemy zaczynać. Więc robimy pętelkę i zaczepiamy niteczkę. Tak. I robimy trzy oczka łańcuszka jako słupek. Raz, dwa, trzy. I dwa oczka jeszcze dodatkowo jako poprzeczka. I teraz na następnym słupku robimy słupek. Dwa oczka łańcuszka. Na następnym słupku robimy słupek. Dwa oczka łańcuszka. Na następnym słupku robimy słupek. Czyli mamy raz, dwa, trzy okienka. I teraz dwa oczka łańcuszka. Pomijamy ten łańcuszek tutaj z poprzedniego rzędu. Robimy na następnym słupku słupek. Dwa słupki pod łańcuszkiem. Słupek na słupku. Dwa oczka pod łańcuszkiem następnym.
Raz i dwa. I słupek na słupku. Czyli mamy w sumie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mamy 7 słupków. Teraz dwa oczka łańcuszka. Pomijamy ten łańcuszek z poprzedniego rzędu, wbijamy się w następny słupek. Robimy słupek. Dwa oczka łańcuszka. Pomijamy łańcuszek z poprzedniego rzędu, na słupku robimy słupek. Czyli mamy dwa okienka. I teraz dwa oczka łańcuszka. I tu, gdzie zaczynaliśmy, znaczy gdzie kończyliśmy poprzedni rząd, robimy słupek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i 7 słupków, czyli słupek. Pod łańcuszkiem robimy dwa słupki. Na słupku robimy słupek. Pod łańcuszkiem dwa słupki. Raz, dwa i na słupku robimy słupek. Czyli znowu 7 słupków tutaj. Dwa oczka łańcuszka. Pomijamy słupek, pomijamy łańcuszek z poprzedniego rzędu. Robimy słupek, dwa oczka łańcuszka. Na następnym słupku robimy słupek, dwa oczka łańcuszka, na następnym słupku robimy słupek, czyli to samo co tu, czyli musimy mieć raz, dwa, trzy, cztery okienka. Mamy 3, dwa oczka łańcuszka, pomijamy tu łańcuszek i na słupku robimy słupek. O. Czyli mamy tak, 4 krateczki, 7 słupków, 3 krateczki, 7 słupków i 4 krateczki. I teraz zaraz następny rząd. I zaczynamy rząd drugi od 3 oczek łańcuszka. Obracamy naszą robótkę i robimy jeszcze dwa oczka łańcuszka przerwy. I teraz słupek na słupku, Dwa oczka łańcuszka, słupek na słupku, mamy dwa okienka i jeszcze raz dwa oczka łańcuszka, słupek na słupku, czyli mamy trzy okienka. I teraz raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I teraz tak, dwa słupki pod łańcuszkiem, słupek na słupku, potem robimy słupki na słupkach do końca, czyli słupek na słupku, słupek na słupku, słupek na słupku, słupek na słupku i słupek na słupku, czyli mamy tutaj słupków raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. I jeszcze robimy dwa słupki pod łańcuszkiem i słupek na słupku. Czyli mamy w sumie tutaj 13 słupków. Teraz robimy dwa oczka łańcuszka przerwy i pomijamy ten łańcuszek z poprzedniego rzędu, wbijamy się w słupek, robimy słupek, dwa słupki pod łańcuszkiem i teraz lecimy z słupkami do końca, czyli te 7 słupków, co było, słupek obok siebie, słupek i słupek na słupku i słupek, dwa słupki pod łańcuszkiem i słupek na słupku. O, i tutaj na końcu robimy tak samo jak tu, czyli 3 okienka. Dwa oczka łańcuszka, słupek na słupku, dwa oczka łańcuszka, słupek na słupku i dwa oczka łańcuszka, Odliczamy sobie tutaj na słupku raz, dwa, trzy, wbijamy się w to trzecie oczko, robimy słupek. O, czyli mamy teraz taki motyw, że mamy 3 krateczki, 13 słupków, jedna krateczka, 13 słupków i 3 krateczki. To jest rząd drugi. Za chwilkę rząd trzeci. I teraz rząd trzeci. Tutaj będziemy tak jakby zwężać, więc robimy 3 oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Obracamy naszą serwetkę. I teraz na następnym słupku robimy słupek. Czyli nie robimy tutaj już tej przerwy, ale od razu słupek. Dwa oczka łańcuszka, słupek na słupku. Dwa oczka łańcuszka, słupek na słupku. I teraz robimy całe tutaj te słupki, słupek na słupku i tutaj w tej przerwie też robimy dwa słupki. Czyli tak jakby ciągłość tutaj samych słupków. Czyli robimy słupek na słupku, słupek na słupku, następny słupek, następny słupek, słupek, słupek. To zróbcie sobie, szkoda naprawdę czasu. Na każdym słupku słupek i tutaj pod łańcuszkiem dwa słupki i dalej tutaj też słupki. Czyli robimy całą ciągłość tutaj słupków. Mamy zrobione już tutaj słupki, 28 słupków powinno być tutaj w tym całym ciągu tych słupków. I teraz dwa oczka łańcuszka, słupek na słupku, dwa oczka łańcuszka i tutaj będziemy robić dwa podwójne słupki łączone górą, czyli dwa razy nitka na szydełko, wbijamy się w słupek, Robimy słupek do połowy podwójny, dwa razy nitka na szydełko i tutaj raz, dwa, w trzecim oczku wbijamy się i robimy słupek podwójny do połowy. Mamy trzy niteczki, przeciągamy przez wszystkie trzy. I mamy zakończony rząd trzeci. Rząd czwarty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Trzy oczka łańcuszka i dwa oczka łańcuszka przerwy. Obracamy naszą robótkę i teraz słupek robimy na słupku. Słupek na słupku, dwa oczka łańcuszka i powtarzamy słupki na słupkach, tak jak w zeszłym rzędzie, w poprzednim rzędzie, czyli robimy tutaj 28 słupków ciągłości i zróbcie sobie, ja pokażę Wam co dalej. Czyli 28 słupków. Mamy zrobione 28 słupków i jak zrobimy, to robimy dwa oczka łańcuszka, słupek na słupek na słupku, dwa oczka łańcuszka i słupek na słupku. Czyli mamy dwa okienka tutaj i dwa okienka tutaj. I teraz rząd piąty, czyli zaczynamy od trzech oczek łańcuszka i dwóch oczek łańcuszka przerwy. Obracamy i robimy słupek na słupku, słupek na słupku, dwa oczka łańcuszka i znowu robimy ciągłość 28 słupków. I potem pokażę Wam, jak dalej. Robimy znowu to samo. W wykonaniu tych 28 słupków robimy dwie krateczki, czyli dwa oczka łańcuszka, słupek na słupku, dwa oczka łańcuszka i tutaj odliczamy od początku tego słupka raz, dwa, wbijamy się w trzecie tutaj oczko No i robimy słupek. Czyli mamy już raz, dwa, trzy, cztery, pięć rzędów. 5 rzędów i 3 rzędy mamy tych słupków, gdzie jest ich 28, czyli rzędy 3. Raz, dwa, trzy i ostatni rząd robimy, gdzie tutaj będziemy mieć 28 słupków. Raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, obracamy robótkę i słupek na słupku. Czyli tak jakby znowu zmniejszamy tutaj nasz to serduszko. 3 oczka łańcuszka, słupek, 2 oczka łańcuszka i znowu jedziemy z 28 słupkami do samego końca. Ja tutaj później pokażę, jak zakończyć ten rząd. Czyli robimy 28 słupków. I mamy zakończone 28 słupków. I teraz robimy 2 oczka łańcuszka. Tutaj robimy słupek do połowy, dwa nawinięcia tutaj na szydełko i raz, dwa, trzy, tutaj w trzecim oczku wbijamy się i robimy podwójny słupek. Raz, dwa, trzy niteczki przeciągamy przez 3. I mamy zakończone rząd. Kolejny rząd. 3 oczka łańcuszka. Obracamy naszą robótkę i słupek robimy tutaj na pierwszym słupku z tych 28. I tutaj robimy słupek. I teraz 2 oczka łańcuszka narzut, 2 słupki omijamy, wbijamy się w trzeci z kolei, robimy słupek. I teraz będziemy mieć tak, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 3 na 4, na 5, na 6, na Teraz robimy 22 słupki, czyli słupek na słupku, słupek na słupku, bo po tamtej stronie musimy zrobić to samo, co tutaj, czyli tak, żeby trzy słupki tutaj zostały. Czyli robimy słupki na słupkach po kolei. Nie wiem, ile tutaj, zaraz policzymy sobie na końcu. To róbcie sobie tak, żeby raz, dwa, trzy słupki tutaj zostawić wolne. 22 słupki zrobione po kolei. I teraz dwa oczka łańcuszka. Pomijamy te dwa słupki, wbijamy się tutaj w ten ostatni, robimy słupek do połowy, dwa razy nitka na szydełko, wbijamy się tutaj w ten ostatni słupek i robimy tak jakby podwójny słupek do połowy, trzy niteczki na szydełku, przeciągamy przez wszystkie trzy. Tak żeby wyszła krateczka i tutaj ten trójkącik. Tak samo jak tu krateczka i tutaj trójkącik. O, i mamy kolejny rząd zrobiony. I teraz mamy tak, trzy oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy. Obracamy naszą robótkę i na słupku robimy słupek. I teraz znowu dwa oczka łańcuszka przerwy, dwa słupki pomijamy, wbijamy się w trzeci z kolei i robimy słupek. I robimy tyle słupków, żeby znowu nam zostały raz, dwa, trzy tutaj wolne. Ja potem pokażę Wam, jak tutaj robimy. Czyli robimy sobie tutaj słupki i zostawiamy trzy tutaj wolne. Tutaj tym razem wyszło 16 słupków. I teraz jak już mamy te trzy słupki tu wolne, robimy dwa oczka łańcuszka, pomijamy dwa słupki, wbijamy się w ten ostatni i robimy słupek do połowy, dwa razy nitka na szydełko, wbijamy się tutaj w ten ostatni słupek i robimy tak jakby słupek podwójny do połowy i mamy trzy niteczki, przeciągamy przez wszystkie trzy. O, już nam się serduszko fajnie formuje.
I teraz robimy znowu 3 oczka łańcuszka. Obracamy naszą tutaj serwetkę i znowu słupek na pierwszym słupku, dwa oczka łańcuszka, pomijamy dwa słupki, wbijamy się trzeci z kolei, robimy słupek. I teraz już robimy dalej słupki, to już z Wami zrobię. Mamy pierwszy słupek, drugi słupek, trzeci słupek, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, ósmy, dziewiąty, raz, dwa, trzy i dziesiąty. Czyli w tym rzędzie mamy 10 słupków obok siebie. Dwa oczka łańcuszka. Pomijamy dwa słupki, wbijamy się w ten ostatni, robimy słupek do połowy, dwa razy nitka na szydełko, wbijamy się w ostatni słupek, robimy słupek podwójny, tak jakby do połowy, trzy niteczki na szydełku, przeciągamy przez wszystkie trzy. O, takie serduszko już wygląda. I dalej trzy oczka łańcuszka, obracamy robótkę, słupek na pierwszym słupku, dwa oczka łańcuszka, pomijamy dwa słupki, wbijamy się w kolejny, robimy słupek, na następnym słupek, na następnym słupek i na następnym słupek. Czyli mamy 4 słupki. Dwa oczka łańcuszka, pomijamy dwa słupki kolejne, wbijamy się w ten ostatni, robimy słupek do połowy, dwa razy nitka na szydełko, wbijamy się w ten ostatni słupek i robimy podwójny słupek tak jakby do połowy. Mamy trzy niteczki, przeciągamy przez wszystkie trzy. O. I teraz tu. I teraz mamy trzy oczka łańcuszka. Obracamy robótkę. Słupek robimy na słupku.
Dwa oczka łańcuszka przerwy, pomijamy dwa słupki, wbijamy się w ostatni słupek, robimy słupek do połowy, dwa razy nitka na szydełko, w ten ostatni słupek wbijamy się, robimy podwójny słupek, nie zakańczamy go, trzy niteczki, przeciągamy przez trzy niteczki, czyli mamy teraz jedną krateczkę i tutaj te trójkąciki jako zakończenia. I teraz robimy raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery oczka łańcuszka, obracamy, dwa razy nitka na szydełko, wbijamy się w ten tutaj słupek, tu gdzie były te dwa, wbijamy się w ten słupek i robimy podwójny słupek. O. I teraz robimy oczko łańcuszka, wyciągamy niteczkę, obcinamy i pierwszą część naszej owalnej serwetki mamy zrobioną. Nie przejmujcie się, jeśli ona będzie się jakoś tutaj zwijać, to potem się bardzo ładnie wyprostuje, jak będziemy napinać serwetkę całkiem. Więc no, nie przejmujcie się. Mamy jedną część zrobioną serduszka. Teraz przechodzimy na drugą część i zaraz pokażę Wam, gdzie zaczynamy i robimy to samo, co po tej stronie. Pokażę Wam, gdzie zaczynamy kolejne serduszko. Ja sobie to wyciągnę, pokażę Wam jeszcze raz. Odliczamy od tego tutaj, gdzie zaczynaliśmy, następna krateczka i liczymy, żeby było ich 15. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. I tutaj ten słupek zaznaczamy i tu będziemy zaczynać. Można sobie obrócić robótkę, żeby wtedy zaczynamy od lewej strony, jak to woli, i zaczynamy po prostu z tej strony i robimy na przemian, albo po prostu zostawić sobie na prawej stronie i liczyć od tej strony 15. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. I tutaj, tu gdzie pokazywałam, zaczynamy następną część i robimy to samo wszystko. Ja już nie będę tego powtarzać. Wbijamy się, zaczepiamy i trzeba sobie cofnąć filmik i tak jakby jeszcze raz tą samą część obejrzeć i po prostu dziergać tak samo jak tą część. I zakończamy tak samo jak tutaj po tej drugiej stronie i w następnej części będziemy robić zakończenie, które ma, już Wam mówię, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 rzędów. Mam nadzieję, że to już w następnej części będzie następna tylko część i to zakończenie, te 9 rzędów zmieścimy. Troszkę pracochłonne, bo dużo nie szydełek, tylko serduszek jest i troszeczkę będzie pracochłonne, ale dosyć szybko się robi, bo są tylko same słupki i podwójne słupki. Więc robicie tak, jak tutaj zaznaczałam, że 15 krateczek trzeba liczyć z jednej strony, 15 z drugiej i tutaj nam wyjdzie druga część tego, drugie to serduszko. No więc zrobicie sobie sami tak samo, więc do zobaczenia w części trzeciej, gdzie będziemy już obrabiać naszą serwetkę malutkimi serduszkami.